Studenci medycyny mają zajęcia z anatomii i pierwszy raz mają być świadkami sekcji zwłok. Stoją wokół łóżka z ciałem. Prowadzący zajęcia nagłym ruchem ściąga prześcieradło i oczom wszystkich ukazuje się topielec w drugim tygodniu rozkładu. Dłonie studenciaków wędrują w kierunku ust, a profesor ze stoickim spokojem zaczyna wykład. Podczas tych zajęć dowiecie się, jakie są dwie najważniejsze rzeczy dobrego lekarza. Po pierwsze, brak jakiegokolwiek obrzydzenia. Po tych słowach lekarz wpycha palec w tyłek topielca, po czym go wyjmuje i ku obrzydzeniu studentów oblizuje. Teraz, mówi, wszyscy, którym zależy na zaliczeniu, mają to powtórzyć. Studenci medycyny to sami twardziele. Podchodzą i robią, co im profesor kazał, palec w dupę, palec w buzię. Co drugi nie daje rady i po wszystkim wymiotuje. Gdy wszyscy skończyli, profesor mówi: i tak dochodzimy do drugiej istotnej cechy dobrego lekarza, umiejętności obserwacji. Ja wsadziłem środkowy palec, a oblizałem wskazujący.